Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika, dzwoneczkiem, dziękuję i nie zapomnij załapkować. To jest ściana chwały. A dzisiaj chciałbym pozdrowić królową lawendową. W następnym odcinku też możecie pisać słowo pozdrawiam, jak chcecie. A oto wjazd do bunkra i ściana pamiątkowa. A oto miejsce na bunkrze, gdzie możesz odpocząć. Mówi się na nim nie śmiecić, a ludzie nadal, nadal śmiecą. Widzicie opony? No. A oto droga do bunkra. A oto bunkier w całej okazałości. A oto bunkier w środku. Niestety ma dziurę. Oto widok z bunkra na Odrę.